W środę piątego lutego słuchacze Uniwersytetu Trzeciego Wieku mieli okazję wysłuchać dwóch niezwykle interesujących wykładów. Pierwszy z nich wygłosił pasjonat podróżowania Piotr Gierasiński, który zwiedza świat na motocyklu.
Dzisiaj opowiem o swoich podróżach motocyklowych, a w szczególności o ostatniej podróży do Azji Centralnej i w góry Pamir.
Swoją podróż odbył samotnie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Sama podróż trwała miesiąc, a poprzedziły ją solidne przygotowania. Pan Piotr całość wyjazdu organizuje sam.
Przygotowania to długi czas zimowych wieczorów spędzony przed komputerem i czytanie relacji innych podróżników i, i gromadzenie informacji na temat rejonu, w który się jedzie. Azja Centralna jest dość mało odwiedzanym turystycznie rejonem, także trzeba się troszkę zagłębić w temat, żeby, żeby to ogarnąć logistycznie.
W trakcie wykładu podzielił się ze słuchaczami licznymi ciekawostkami z trasy. My, korzystając z okazji, zapytaliśmy go o stan dróg na wschodzie.
U naszych bliskich sąsiadów, powiedzmy w Rosji, bardzo dobrze, natomiast już dalej Uzbekistan, Tadżykistan, no fatalnie może nie, ale jeżeli chodzi o auta, to przystosowane do aut terenowych, może w ten sposób powiedzmy.
Z kolei drugi wykład tego dnia przedstawił przyrodnik Jacek Tabor, który zajmuje się badaniami przyrody w otoczeniu elektrowni Kozienice.
Pokażę słuchaczom, studentom Uniwersytetu Trzeciego Wieku zupełnie nieznane, nieodkryte jeszcze, a wciąż odkrywane, można powiedzieć, oblicze elektrowni Kozienice, będącej ostoją wielu rzadkich gatunków roślin, zwierząt, siedlisk pod prawną ochroną.
Jak podkreśla Jacek Tabor, na terenie i wokół tego wielkiego zakładu można znaleźć wiele unikatowych i cennych okazów przyrody.
Na terenie elektrowni bezpośrednio mamy naprawdę taką dużą mnogość gatunków, o których można by mówić godzinami, ale takie gatunki, powiedzmy, bardzo takie charakterystyczne, herbowe, specyficzne i tylko tutaj występujące, to chociażby sokół wędrowny, który od roku podejmuje już próby lęgów na jednym z najwyższych kominów elektrowni Kozienice. Jako nadzór przyrodniczy wspólnie z Eneą Wytwarzanie będziemy w tym roku wspierali go. Zamontowana zostanie specjalna platforma lęgowa dla tego gatunku. Tylko czterdzieści par lęgowych w skali całego kraju. Gatunek, który jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu nie występował, bo wyginął w skali całej Polski.
Prelegent zwraca też uwagę na obecność wielu pożytecznych owadów.
Okolice i sama elektrownia są miejscem występowania wielu rzadkich i pospolitych też zapylaczy. Jest w tej chwili gigantyczny regres światowy związany z wymieraniem pszczół, zapylaczy, trzmieli, innych błonkówek, które są niezwykle pożyteczne i okazało się na podstawie naszych badań naukowych, naszego nadzoru przyrodniczego na terenie elektrowni Kozienice, że jest to no, niesamowita ostoja dla pszczół, zarówno pszczoły miodnej, jak i dzikich innych gatunków pszczół, związana z tym, że tutaj odnajdujemy wiele roślin pokarmowych, miododajnych, które, pożytkowych, które wspierają właśnie w żerowaniu cenne, rzadkie zapylacze.
Wykład został zorganizowany przez Eneę Wytwarzanie w ramach partnerstwa z Fundacją Enea, Mazowiecko-Świętokrzyskim Towarzystwem Gminą Kozienice i Kozienickim Domem Kultury. Z kolei po wykładach w patio C K odbył się tradycyjny Dzień Pączka. Rada Słuchaczy U T W zaprosiła wykładowców i studentów seniorów na pączki, faworki oraz kawę i herbatę.